To ja.
Michaella McCollum.
jedenaście kilogramów kokainy ukryte w bagażu. Dwudziestolatka, która stała się połową peruwiańskiego duetu. Narodowość? Irlandka. Właścicielka osławionego koka. Nie zostały zmuszone do transportu narkotyków. Zastanawiasz się, jak zwykła dziewczyna z Irlandii Północnej wylądowała w więzieniu o zaostrzonym rygorze w Ameryce Południowej? Może zostać skazana na piętnaście lat. Moja rodzina tak. To tak, jakby ktoś umarł. Cały świat miał coś do powiedzenia na ten temat.
Michaela.
Chciały przemycić kokainę wartą półtora miliona funtów. Zasłużyły na to. Jej rodzina była prześladowana.
One bad decision looks set to wreck my life.
Jedna zła decyzja miała zniszczyć mi życie. Pytanie, dlaczego to zrobiły?
She obviously made the decision, but then what's behind it?
Co się za tym kryje?
Well, this is the story of how I got myself into this mess.
To historia o tym, jak się w to wpakowałam.
And
Przyleciała do Dublina.
Out of prison and out of Peru.
I jak się wydostałam.
how I managed to get myself out of it.
Gotowi? Zaczynamy.